Dziękuję bardzo. Proszę, pan senator Jan Filip Libicki.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja sobie pozwolę krótko, bo wiele opinii tutaj już padło. Zacznę od pewnej deklaracji. Tak, ja chodzę do telewizji Jacka Kurskiego. Chodzę do telewizji Jacka Kurskiego, ponieważ uważam, że nawet w najbardziej skrajnie niekorzystnych warunkach, w których człowiek występuje, ale w programie na żywo, jest szansa, żeby, że tak powiem, tym, którzy tą telewizję oglądają, a nie są to tylko zwolennicy PiSu, przekazać swój pogląd na temat rzeczywistości i wydarzeń politycznych w Polsce. I wielokrotnie po tych występach miałem też informację zwrotną, że, e, że tak powiem, zwolennicy opozycji gratulowali mi, że staram się tam walczyć. To jest bardzo miłe, dlatego tam chodzę. Uważam, że to e, przyjmowanie wszystkich zaproszeń do mediów jest także jednym z obowiązków parlamentarzysty. Ale zastanawiałem się nad tym, jakiego najdelikatniejszego określenia użyć, próbując opisać telewizję Jacka Kurskiego. Ja nie lubię używać mocnych słów, więc pomyślałem sobie, że takie najdelikatniejsze określenie, jakie przychodzi mi do głowy, to jest to, że telewizja Jacka Kurskiego jest telewizją skrajnie prorządową. Mówiłem zresztą to także w programach na żywo, w których dane mi było w tej telewizji występować. I tutaj są trzy elementy. Element pierwszy jest następujący, bo Prawo i Sprawiedliwość wszędzie mówi na prawo i lewo, czego wy chcecie, dlaczego mówicie o ograniczeniu demokracji w Polsce. Przecież odbyły się wolne wybory, przecież suweren zdecydował, kto ma rządzić. E, oczywiście wybory się odbyły, ale pytanie też jest, w jakich warunkach te wybory się odbywają. Czy nie jesteśmy oto w sytuacji, że telewizja publiczna jest tak naprawdę w tej kampanii wyborczej kolejnym graczem po stronie Prawa i Sprawiedliwości? Moim zdaniem z wyborów na wybory, a to, co w tej chwili robimy i to, nad czym debatujemy, jest jakby kolejnym krokiem, aby tego dodatkowego gracza po stronie PiSu wzmocnić. Możemy się już zastanawiać i snuć domysły, czy tak naprawdę element istotny wolnych wyborów, czyli w miarę równy dostęp do środków masowego przekazu, jest realizowany. No moim zdaniem z każdym rokiem ta wątpliwość narasta i pytanie, Czy ktoś w końcu tego wniosku nie wyciągnie, chociażby podpierając się tymi wszystkimi tutaj wyliczeniami, ekspertyzami, o których mówił pan senator Bosacki. Ale ja chcę powiedzieć tak, myśmy się nawet zastanawiali jako koło Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy nie zgłosić poprawki, która by zostawiała telewizji Jacka Kurskiego jeden milion złotych, a całą resztę z tej kwoty, którą miałaby być ta telewizja dofinansowana, przekazać na programy onkologiczne. Konsultowałem się w tej sprawie z panią mecenas z Biura Legislacyjnego i oto otrzymałem taką oto uchwałę Rady Ministrów z dnia trzeciego listopada dwa tysiące piętnastego roku. I w paragrafie czwartym tej uchwały czytamy, ja sobie pozwolę zacytować ten fragment. Program onkologiczny jest finansowany ze środków budżetu państwa. Planowane nakłady z budżetu państwa na realizację działań przewidzianych w ramach programu nie mogą być w poszczególnych latach wyższe niż dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. I pani legislator powiedziała, w związku z tą uchwałą, w związku z tym zapisem niemożliwe jest zgłoszenie takiej poprawki, jak chcieliśmy zgłosić. Otóż ja się w związku z tym pytam tych, którzy tą ustawę przygotowali i tych, którzy uważają, że jeśli będziemy ją odrzucać, to będziemy źle robili. Czy państwo naprawdę uważacie, że jest wszystko w porządku, że na program onkologiczny nie możemy, rząd powiedział, nie możemy wydać w roku, w każdym roku budżetowym więcej niż dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, ale telewizji Jacka Kurskiego możemy dać dwa miliardy? Czy państwo nie widzicie <laughs> niestosowności tej sytuacji? Bo ja ją widzę i aż się szczerze mówiąc dziwię, że rząd tą uchwałę przyjął w sytuacji, w której planuje w takiej wysokości dofinansowywać telewizję Jacka Kurskiego. Przecież to aż kłuje w oczy, jak się tą uchwałę Rady Ministrów czyta. I wreszcie na koniec, ostatni, no i w związku z tym oczywiście, że nie jesteśmy w stanie takiej poprawki zgłosić, żeby zabrać Jackowi Kurskiemu te pieniądze i dać na program onkologiczny, no to będziemy głosować za odrzuceniem tej ustawy, to oczywiste. Ale wreszcie na koniec, odnosząc się do fragmentu wypowiedzi pana senatora ministra Zdrojewskiego, bo pan senator minister Zdrojewski powiedział tak: W końcu się ktoś znajdzie, kto wam wyciągnie to, że to jest niedozwolona pomoc publiczna. Otóż nie musimy na to czekać. Wcale nie musimy na to czekać, ponieważ tego typu działania prowadzi już Stowarzyszenie Obserwatorium Wyborcze z panem Marcinem Skubiszewskim i oni poinformowali mnie, że wraz z belgijską kancelarią prawną, która jest wyspecjalizowana w tym, aby pisać wnioski, czy coś jest niedozwoloną pomocą publiczną, czy nie, taki wniosek przygotowuje i w opinii tej kancelarii ten wniosek ma wszelkie szanse na to, żeby Komisja Europejska uznała to za niedozwoloną pomoc publiczną. Więc myślę, że nie będziemy musieli czekać roku, dwóch, trzech czy pięciu, tylko że to się stanie, e, e, że tak powiem, stosunkowo szybko. Ja uważam, że to będzie pewien plus, bo z jednej strony przestanie istnieć telewizja Jacka Kurskiego, będzie to też pewien minus, bo to będzie oznaczało, że w Polsce nie będzie czegoś, do czego można będzie wrócić jako do telewizji publicznej, no ale to już trudno, takie są konsekwencje e, takich działań. Będę głosował za odrzuceniem tej ustawy. Dziękuję.
Dziękuję.